Cześć, mam nadzieję, że dobrze mijał tydzień. Witam w kolejnym nagraniu. Dajcie łapkę w górę, jeżeli wam się spodoba, zasubskrybujcie kanał. A tymczasem przejdźmy prosto do tematu. I pierwszą rzeczą, o której pogadamy, jest to, że wyszły lody o smaku Netflixa. I pewnie zapytacie się, jak to możliwe? Lody o smaku Netflixa nie ma takiego smaku, a jednak. Jak wiadomo, Netflix akurat umie w marketing. I można tutaj przywołać sytuację ze StrangerThings, yy, gdzie przed premierą część miasta Warszawy została przemieniona w scenę, sceny z filmu, serialu StrangerThings. Po przejściu takiego planu docierało się do miejsca, gdzie można było obejrzeć przedpremierowe odcinki. Drugą rzeczą jest na przykład niedawno wydany serial Wiedźmin, gdzie w Warszawie, aby na przykład dostać się na pokaz, na pokazy premierowe, na bankiet, trzeba było przejść próbę traw. Więc nie powinno nas to zaskoczyć, że znana marka, jaką jest Netflix i oczywiście BenandJerry, czyli producent lodów, zaczęli ze sobą współpracę. Pewnie jest to, obopu- przyjdzie, jest to obopólna korzyść, ponieważ i zarówno BenandJerry będzie sprzedawał swoje lody w większych ilościach, jak i Netflix zyska dzięki temu większy rozgłos. I tym samym powstały lody o nazwie Netflix and Chill. I lody te w ramach promocji zostały ulokowane yy, w znanych produkcjach. I można tutaj to obejrzeć sobie reklamówkę spot promujący te lody.
Get ready for a brand new addition to the Netflix originals you know and love. Ice cream. Introducing Ben and Jerry's Netflix and Chilled, the first Netflix original flavor from Ben and Jerry's. The perfect pint to go with all your favorites. You'll never want to watch Netflix without it.
No więc pewnie zastanawiacie się, jak one smakują. No więc tak, już spieszę z pomocą. Smakują one, mają aromat masła orzechowego yy, z dodatkiem precli oraz brownie. Czy nie brzmi to wyśmienicie? Sami przyznajcie. Brzmi to fenomenalnie. No i teraz spieszę tutaj z, z pytaniem. Chciałbym wiedzieć, czy, jaka, czy wy spróbujecie tych lodów, czy kupicie je, czy może was to w ogóle nie obchodzi i nie jesteście fanami takich rozwiązań smakowych. Wolicie swoje zwykłe waniliowe.
Powiedzcie, z chęcią się dowiem. Drugim newsem, jakim się zajmę, jest to, że Netflix szykuje animowaną wersję Wiedźmina. I nie przesłyszeliście się, tak, Netflix planuje serial animowany na podstawie sagi Wiedźmin. Prawdopodobnie miałaby ona na celu podtrzymanie zainteresowania serialem Wiedźmin, który, którego planowane wyjście jest w dwa tysiące dwudziestym pierwszym, czyli drugi sezon dopiero możemy, dopiero możemy się spodziewać w następnym roku. Jednakowoż jest to dopiero nieoficjalna informacja i nic nie zostało potwierdzone, że taki serial animowany ma wyjść, czy też film. Mm. Jednak fani dotarli do tego, że Henry Cavill już jest w studiu i podkłada głos Geraltowi. Tak, animowanej wersji Geralta. Tak samo jak w serialu yy, Wiedźmin, tak samo w serialu animowanym, czy też w filmie miałby podkładać yy, głos dla Geralta. Brzmi to obiecująco i szczerze chciałbym to zobaczyć. Jestem trochę nahypowany, grałem w gry, czytałem książki. No i tak naprawdę ten świat jest tak fenomenalnie skonstruowany, że serial by się naprawdę przydał. Mm, animowany tym bardziej, ponieważ tutaj można pokazać wiele rzeczy, scen walki, nie ma ograniczeń, jak to można było zobaczyć na przykład w pierwszym sezonie Wiedźmina, gdzie było widać niższy budżet i ograniczenia podczas scen walki. Oczywiście nie przy tej, gdzie machał Henry Cavill mieczem, ale tymi scenami walki z potworami. To było widać niedociągnięcia i że no mogłoby to być lepiej zrealizowane. I to był taki krótki news. Chciałbym wiedzieć, czy jakie macie podejście do tego, że może powstać serial animowany, czy też film animowany na podstawie Wiedźmina. Mm, czy zapatrujecie się na to, czy macie jakieś nadzieje? A tymczasem ja się będę żegnał i do zobaczenia w następnym tygodniu. Na razie, hej, cześć!